Dzisiaj przepis na tak zwane stripsy, czyli chrupiące i soczyste kawałeczki kurczaka, z których możecie również zrobić qurrito. Wszystko Wam pokażę na filmiku. Dobre. O, takie właśnie qurrito. Bardzo proste, bardzo smaczne. Fajnie wygląda, a jeszcze lepiej smakuje.
Podziel się.
Tu pioruński wyżeroku. Do przygotowania stripsów potrzebujemy fileta z kurczaka, którego kroimy w mniejsze kawałki. Do miski wlewamy maślankę, czosnek, papryka wędzona, papryka ostra, sól, pieprz i cebula suszona. Wszystko dokładnie mieszamy, wrzucamy kawałki kurczaka i odstawiamy do lodówki na co najmniej 2 godziny. Następnie w misce przygotowujemy mąkę ziemniaczaną i kukurydzianą. Obtaczamy kawałki kurczaka i smażymy na rozgrzanym tłuszczu. Przyznam szczerze, że najlepsze są z frytkownicy. Najlepiej jakby w tej maślance poleżały nawet całą noc. Kwas mlekowy sprawia, że mięso kruszeje, jest soczyste i delikatne. Qurrito jest bardzo proste do zrobienia. Placek tortilli, ulubiony ser, stripsy. Znowu na to kładziemy ulubiony ser. Ja teraz sobie dam tutaj mozzarellę i sosiki, jakie lubicie. To jest ostatnio nasze ulubione danie. I błagam, nie piszcie, proszę o przepis, bo wszystko zawsze pokazuję na filmiku. Krok po kroku i listę składników też macie wypisaną. Do qurrito oczywiście możecie dołożyć co tylko lubicie. I nie martwcie się, jeśli nie macie opiekacza, łatwo można zapiec je na patelni. Marcin, czy ty chcesz ze mną powiedzieć?
Nie.
Raz, dwa, trzy. Jedzonko to życie.
Jedzonko to życie.
<laughs> Ale nierówno nam wyszło.
Oj tam.
Jedzonko to życie. To do mnie pasuje.